O, broń jest. I apteczka.
Co, ty się możesz, ty się możesz ruszać?
W łzowym?
Hello.
Ilu? O, umarłem.
Ej, mam, mam dziewiątą rano i moderator.
Okej, my gramy w S C P. <laughs>
Okej.
<laughs> O, żeś się porobił, kurwa. Jeszcze jeden.
Wiem.
<laughs> Easy.
tysiąc pięćset godzin w praktyce. Ulepsz sobie kartę na fine i możesz spierdalać, a tak to zaraz będziemy się starali wejść do placów, do, do góry i eskortować.
Odmowa, odmowa dostępu. Okej, H C dziesięć, kurwa.
O kurwa, dobra, nevermind, pies mnie zone-shotował. <laughs> O kurwa.
Co?
Głowa w dół, polecam.
Bo?
Nieśmiałek. Nie chcesz go zobaczyć, bo umrzesz. <laughs>
A to jak ja go jeśli na niego nie patrzę, to mnie widzisz, co?
Tak, to wtedy nie macie jako target. A, ale go zauważyłeś.
No.
Może jest skin po prostu teraz świąteczny.
Myślałem, że jak się na niego patrzę, to on się nie rusza. No to chuj.
Tak, ale on może mrugnąć sobie i wiesz. Dobra, jestem w lajcie i to był kurwa błąd, że ja tu wszedłem.
No, chyba koniec poddawania.
To jest gigantyczny błąd, że tu przyszedłem.
Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
O kurwa, ale rzeźnia.
Zero, four, nine contained successfully. Containment unit Delta thirteen.
Nie, to panie nie dogonisz. Chłopie, mam dwie kole, typie. Co ty chcesz? Oj, dupa, dupa.
Lol, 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 lol.
O ty kurwo.
Chodźcie się tam wjebiemy.
Dawaj.
Nie ma, granat leci. Coś zostało.
Ej, zajebiście.
G G.
Łatwa gra.
Kurde.
Ma stałe...
Co?
No kurwa, czemu na P B K jest stałe trzysta pingu?
Nie wiem, kurwa, ja mam dwadzieścia.
A, gra działa, powiedzcie mi coś, ty, gdzie jest dziewięć dziewięć?
E, dobra, on jest e, w Word, on jest, on jest w interkomie.
Dobra, dzięki.
Dobra, wyszedł z interkomu.
Dzięki. E, dziewięć trzy dziewięć interkom jak co.
Nie ma shielda.
O, winda mu odjechała.
O nie.
A, S A.
O, pokarało.
Jeks.
A stary, zostaw mnie.
Mają prezent.
Dobra, zajebałem go, chodź tu. Chodź po jego ciało.
O, dobra.
Nie chcę maleć!
Ale małe... Już się nie trafić.
No ma low, weź go. Dobra, zdech.
Zginął jeden. Ja gram... Nie, to tak bardzo właśnie.
Wow. E, Dwóch ochroniarzy jest w tym. Chodźcie tutaj do mnie do tego gate'a, do tego, do tej windy, co mrugacz wychodzi z niej przed chwilą, bo tam jest dwóch ochroniarzy. Oni mają o pięć. O, plaga idealnie, chodź tu. I cicho teraz, nie ruszaj się, nie ruszaj się plagą. Dobra, jeden odesłany i on już nie zdąży uciec. Dobra, idę po tego drugiego, bo on zdąży raczej. Zdążył. Dobra, zabiłem jednego ochroniarza. <laughs> Zabiłem go, lol.
Ja pierdolę, to jest S C P, masz tu kartę, nie bierz mojej. Weź sobie tam masz obok.
Weź sobie tą piątkę. Bo dobra, czekaj, bo klasę dajesz. O, siema. How about that? <laughs> Szybko poszło. Drive by shooting. No nie żyje już.
Nie idź, nie idź, ja raszę go.
Okej, no to my wykorzystajmy heavy. Wykorzystajmy to, że jesteśmy w heavy. Ja pierdolę. Serwery weselu moment, dosłownie.
Tu jest plaga, tu jest.
Dawaj go, dawaj go. Dobra, wiecie co? Chyba muszę wykonać jedną rzecz.
Raszujemy, raszujemy. Tylko plaga.
Allah Akbar! Puh! Lol, W?
Nie, to nie dało ci się.
S C P one seven three successfully.
<laughs> Ale tak z jeden siedem trzy zabiłem, let's go!
Ja cię kus.
Chcecie być u mnie na filmie? Zapraszam na Discorda. U mnie na Discordzie w tym momencie został odpalony kanał o nazwie Wasze Klipy. I jeżeli wejdziecie do mnie na Discorda, to możecie wejść na ten kanał i wysłać swój klip z S C P S L. Może to być klip z różnych rzeczy. Może być na przykład z orania ludzi solo, z jakichś śmiesznych akcji, z dużej ilości trollingu na serwerach, z totalnego orania oponentów, jakieś z klipy, które według was wydają się być śmieszne. Najlepsze klipy, które zostaną wrzucone na ten kanał, pojawią się w filmie na kanale na YouTubie u mnie. Może się pochwalić po prostu swoimi akcjami, jakie macie na serwerach, ponieważ ja nie jestem jedyną osobą, która gra w tą grę. Więc daję wam szansę. Możecie być na filmie na YouTubie. Nie wiem, czy pojawi się jeden film, pojawi się więcej filmów tego typu, czy to będzie jakiś stały, yy, jakby stały format na kanale, ale zakładam, że to będzie po prostu taki fajny format, gdzie wy możecie się pochwalić swoimi umiejętnościami w tej grze. Yy, więc tak, wbijcie na Discorda, po wbiciu na Discorda kanał, wasze klipy i wysyłacie klip z S L a w formacie M P cztery. I to tyle. Widzimy się w następnym filmie.